Tchau, Ogień trawi wszystko to co masz W trzękach stali uwięziony jest serce Twoje łka Aniołowie w czerni przymywają na czas czerwień wozów ich Niebieski widać blask Strach i niepokój to codzienna życia szkoła Wygrywani ze śmiercią ich pokonać ich nie zdoła a właśnie jest nasza poświęcenia, droga przybywamy, gdy w ludziach właśnie trwoga Serce co oddaję, mogę jej duszy wyrwać chcę. Z Poświęceniem służyć ludziom, to dla nas ma sens Każdy tutaj gotów jest poświęci życie swe, każdy ma nadzieję, że akcja dobrze skończy się Tyle samo pragnę Powrotów co do niech Bóg pełni na ciągły nadzór Staż pożarna wiernie służy temu miastu daj cześć bohaterom których jest tu kilkunast Małem bohaterom wielu ludzi zawrzuca życie za codzienne nagradzanie zaufania Kredytem. Dla ludzi w pomieniach nadziei promykiem Zobieć wiecie wyrywamy przed ostatnim krzykiem Nasz honor i oddanie zbudzające zaufanie Całym naszym sercem wyruszamy na wezwanie Bo nasza walka z żywiołem nie ustanie Niech tak już na zawsze zostanie Seregi złych ludzi mających nadzieję Wiedza, że ktoś czuwa osładza i mi Dźwięk alarmu, łamie nosną ciszę Rozlega się od razu znajomych, syren, życie, To wyrusza oddział, drobaki z płomieniami Chłopaki pamiętajcie zawsze bliscy są z wami Chodzi, które święta muszą spędzać sami Może to ofiara między wrakami Może pod szpital podłożył Boże, ktoś dynamit Poszkodowany, przygnieciony gruzami Nieważne i tak, ujmiemy się za nim Służba to niedużba, czasem mówimy tak sami Gdyby nie oddanie, wszystko byłoby na nic Nie ma dla nas żadnych znanych ludzkich granic Kiedy się pojawią, wciąż mamy je za nic Jesteśmy po to, aby każdy mógł mieć nowe jutro Strażacka brać z nami nigdy nie jest nudno W środku jesteśmy wszyscy tacy sami Ciągle ratujemy ponad podziałami Nadal jest tak, kierujemy się sercami Śmierć i kalectwo jednakowo wszystkich rani Wystaniesz dziś do walki z przeszkodami Pamiętaj o ludziach, którzy bitwę te przegrali Kiedy każdy inny odwrócił swój wzrok My z petem uderzamy, rozrywając cały rok. Dziś mogę powiedzieć, że nie tylko PSP Ochotnicy równie często wy Okazują się dla każdego, który z dumą nosi mindów Niech te małe słowa krzepią Was na dół W sercu chęć pomocy, a w głowie pomyślku. Życzę Wam tu teraz, kończąc powolutku ¡Gracias! Władzę się wieczorem, w nocy budzi mnie dzwonek. Więc zakładam hełm HX -y oraz Nomex. Wsiadam do wozu i odpalam silnik, dowódca mówi gdzie. Włączam sygnały i zaczyna się szybki wyjazd do akcji. Samochód przygnieciony, super w trakcji. Dwoje ludzi uwięzionych w tym pojeździe. Prąd wyłączony, myślę, więc wreszcie można bezpiecznie zacząć ratunek. Podniesienie...